Wiesz, ja też musiałam wychodzić ze strefy swojego komfortu, jak na przykład ktoś przyszedł i miał jakieś oczekiwania, których ja nie do końca rozumiałam. Ale wtedy sprawdzało się u mnie jedno zdanie, które sobie zadawałam pytanie. Czy to, Gosia, co teraz powiesz, zdenerwuje twojego pracownika, czy go zmotywuje?
A.
I jak sobie właśnie tak, i jak sobie odpowiadałam, kurczę, nie, bez sensu, nie będę w to brnęła, bo przecież ja chcę mieć zmotywowany zespół.
I czy to coś da pozytywnego?
I co coś da?
Co to da, nie?
Lepiej się nie odzywaj, jak masz, wiesz, komuś sprawić przykrość i jakby go, wiesz, zdemotywować, niż lepiej po prostu się nie odzywać.
Tak.
Taka jest moja...
Odpuścić.
Odpuścić, choć tak.
Odpuścić. Jeśli to nie jest ważne, tak? Bo wiadomo, czasami no nie może być zawsze miło i przyjemnie, jak ktoś tam, wiesz, po raz piąty zrobił ten sam błąd i albo wiesz, no olewa i tak dalej.
Jeśli to nie jest ważne, tak. Oczywiście, no tak. Nie, nie, to jest w ogóle inna to jest inna bajka, tak.
To jest inna bajka, prawda?